Witajcie w podcaście Eko House. Dzisiaj porozmawiamy o preparatach do przydomowych oczyszczalni ścieków. Będzie ciekawie.
Super, co masz na myśli, mówiąc o tych preparatach?
No wiesz, preparaty takie jak BioStarter, BioControl, które pomagają naszym oczyszczalniom działać lepiej.
Aha, tak. Rozumiem. Możesz opowiedzieć więcej o jednym z nich?
Jasne, zaczniemy od BioStartera. To taki jakby starter dla bakterii w oczyszczalni.
Mhm.
Zaszczepia system odpowiednimi mikroorganizmami.
Czyli pomaga przy uruchamianiu nowej oczyszczalni?
Tak, dokładnie, ale też po awariach czy serwisie. Zawiera ogromne ilości bakterii Bacillus, ponad 400 miliardów na jedną dawkę.
Niesamowite. To brzmi imponująco. A co daje taka ilość bakterii?
To jak zasianie pola wieloma nasionami, szybciej wzejdą i pokryją całą powierzchnię.
Rozumiem.
Dzięki temu oczyszczalnia szybciej osiąga pełną efektywność.
Świetnie. A co z biokontrolem? Słyszałem, że też jest ważny.
Tak, BioControl to koncentrat enzymatyczno-bakteryjny. Umożliwia optymalną biodegradację ścieków już po kilku godzinach.
Serio? To naprawdę szybko. Czy działa we wszystkich systemach?
Szczególnie dobrze w systemach z napowietrzaniem, więc jeśli masz taki system, to idealne rozwiązanie.
Aha. To dobrze wiedzieć. A co z preparatami SEDIFAST F1 i F2?
One wpływają na strukturę osadu czynnego, optymalizując proces sedymentacji.
Mhm.
Działają przeciwko puchnięciu osadu i hamują rozwój bakterii nitkowatych.
Bakterii nitkowatych? Czy to problem?
Tak, powodują one powstawanie piany i kożucha, co może zakłócać pracę oczyszczalni.
Rozumiem.
SEDIFAST pomaga temu zapobiegać.
A F1 i F2 różnią się czymś szczególnym?
F1 neutralizuje tłuszcze wpływające do oczyszczalni, a F2 wspomaga biodegradację detergentów.
Ok.
Razem działają kompleksowo.
To ma sens. A co z bioreduktorem?
Bioreduktor to taki klucz do czystości i bezproblemowej pracy oczyszczalni.
Mhm.
Eliminuje problemy z puchnięciem osadu.
Brzmi ważnie. Jak to robi?
Dzięki specjalnym bakteriom Bacillus, proteazom i jonowi glinu.
Aha.
Hamuje rozwój bakterii nitkowatych i neutralizuje nieprzyjemne zapachy.
To brzmi świetnie, ale czy naprawdę potrzebujemy tylu różnych preparatów?
No cóż, każdy z nich pełni inną funkcję. To jak zestaw narzędzi, każde do czegoś innego. Razem zapewniają optymalne działanie.
Rozumiem. Może masz rację. Jeśli chcemy, by nasza oczyszczalnia działała najlepiej, warto zainwestować.
Dokładnie. A przy okazji dbamy o środowisko.
Zgadza się. Dobrze, przekonałeś mnie. Gdzie można je dostać?
U firmy Eko House mają pełen asortyment i chętnie doradzą.
Świetnie.